Halo, witajcie, to znowu my. Dzisiaj chcemy Was razem z Anią nauczyć grać w grę pięć sekund. Yy, no ale musimy zaprosić gości oczywiście. Gościa. To co, Aniu, pukasz? Zapukaj.
Pani Marchewko, obudź się.
O, jest i pan Marchewka. Ale on ma dzisiaj kolegę, słuchajcie. Ojej, wychodź, kolego. O, misiu Kuleczka do nas przyszedł. Aniu, on do ciebie przyszedł. Słuchajcie, my posadzimy dzisiaj misia Kuleczkę i, misia, i zajączka Marchewkę na tych tutaj słupkach. Posadź, Aniu, swojego misia. Ja ci pomogę. Tak. O, a teraz wam pokażemy, misiu Kuleczko i Marchewko, jak grać w grę pięć sekund. Do gry w pięć sekund potrzebna jest karta, plansza do gry. To są takie dwie części, co będziecie mieć też na pliku wrzucone do tego filmu. Bierzecie te dwie części, łączycie, sklejacie lub zszywacie. My raz, dwa zszyjemy zszywaczem. Aniu, pomożesz mi tutaj troszeczkę. Trzymaj. Dziękuję. Raz, dwa zszywamy, skleić można dowolnie. To jest plansza do gry. Ta gra, słuchajcie, będzie uczyła nas wszystkich szybkiego myślenia i szybkiego mówienia. Do gry potrzebne są też, słuchajcie, karty. W pliku będziecie mieć takie karty do wycięcia, je trzeba wszystkie wyciąć. Maluchy wycinają, takie mamy, decydują łatwiejsze karty. Starszaki już dostały ode mnie. Wydrukowane karty wycinają wszystkie. Wycięte karty wyglądają w ten sposób. Tak? To są wycięte karty. Te wycięte karty kładziemy na miejscu, gdzie jest napisane nowe. Do gry potrzebne są też dwa pionki. Pionek mamy czarny zrobiony z guzika i czerwony. Aniu, który wybierasz?
Czarny.
Czarny. Kładziemy na start.
Ja nie dosięgam.
Dasz radę. Dobrze. Gra polega na tym, że jedna osoba liczy do pięciu powoli, a druga w tym czasie wybiera kartę, podaje osobie, która umie czytać i kiedy osoba licząca liczy do pięciu, osoba, która kartę wybrała, musi szybko odpowiedzieć na pytanie. Zaczynamy, Aniu?
Tak.
Proszę bardzo, wybieraj kartę. Ciocia czyta. Popatrzcie teraz, bo za chwilę nam pomożecie, Kuleczko i Marchewko. Aniu, czytam. Gdy skończę czytać, zaczynam liczyć do pięciu.
Opisz, jak wygląda flaga Polski. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Czerwona, biała. E, u góry biały.
Dobrze, dobrze. A można było dopowiedzieć co? U góry biały, na dole?
Czerwony.
Brawo. Poruszasz się swoim wybranym guziczkiem na cyfrę jeden. Teraz ja zużytą kartę odkładam na miejsce zużyte. Teraz ja losuję, a ty będziesz mi liczyć, jak skończę czytać do pięciu, dobrze? Biorę i czytam. Wymień trzy zdrowe rzeczy do jedzenia. Licz.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jabłuszko, marchewka.
Koniec! <laughs>
<laughs> Nie zdążyłam. A co powinnam jeszcze wymienić? Było jabłuszko, marchewka. Co jeszcze mogłam wymienić?
Sałatę!
Sałatę, no widzisz. Czyli nie zaliczasz chyba, nie? No nie da rady.
Mm-mm.
Zużyte odkładam. Gracie z nami, marchewko? Zagramy jeszcze jedną rundę. Kogo bierzesz? Swojego kuleczka, ja swojego marchewkę. Tak.
Kuleczkę, no chodź.
O, będą ładnie ciągnąć.
Kuleczka.
No to teraz ciągnie kuleczka.
Kuleczka.
Ciągnij, kuleczko. Kartę. Tak, razem. Pomóż mu trochę, Ania. Tak, dajcie, ja wam przeczytam. Gotowi?
Tak.
Gotowi? No to uwaga.
Tak.
Kuleczka Ania, uważajcie. Wymień trzy rzeczy, które się dmucha. Zaczynam liczyć.
Balon.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie wiem dalej. Y. Trąbkę. E, balon.
Ile wymieniła?
Nie wiem.
Trąbkę, kuleczko, marchewko, trąbkę i balon, nie? A ja bym jeszcze mogła, dodała y, piłka. Można dmuchać piłkę, nie? No to mamy trzy wtedy. No nie możemy wam zaliczyć, bo były dwa, czyli się nie posuwacie do przodu. Teraz my ciągniemy, Aniu, dobrze? Teraz my. Bierz kul. Marchewko. O. Czytam. Wymień nazwy trzech zwierząt występujących w Polsce. Liczcie.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa.
Dzik, sarna, zając. <laughs> Zdążyliśmy trzy.
Nie.
Zdążyliśmy.
Nie.
<laughs> Czyli poruszamy się o jeden.
Nie.
Czerwony na jeden. Dobrze. W ten sposób można się bawić, słuchajcie, aż do momentu dojechania do mety. Podczas tej zabawy, gdy nie zdążymy w czasie odpowiedzieć na dane pytania, cała grupa podpowiada, co powinno być, jaka powinna być odpowiedź i decyduje, czy dane zadanie zalicza, czy nie. Bawcie się dobrze, my bardzo lubimy w tą grę grać. Zobaczcie, tu jest bardzo dużo pytań. Pa, pa!
Papa.